Teraz będzie następna gra o nazwie Emocje. Zagra w niej Tomek i Ewa. Gra będzie polegać na tym, że aktorzy będą budować scenkę, po czym tutaj nasza loża będzie rzucać jakąś emocję, nazwę emocji. To będziemy rzucać, jak wiemy, będzie na przykład emo emocja strach, będzie emocja smutek czy, czy zazdrość i aktorzy będą musieli się dostosować w trakcie dynamicznie scenki do, do danej, danej emocji. E, zobaczymy, jak to wyjdzie.
Okej. E, na jaką można iść przygodę?
Leśną.
No, ale gdzie na przykład? W góry, dobra. O! O! Daj mi ten... Um, no, tlen! Tlen!
Radość.
O!
Już lepiej, lepiej powiedz, co
O, uwielbiam tlen!
Ja się
No nie, wystarczy, wystarczy!
Złość.
Wystarczy, no! To jest moje przecież! Jeszcze jest... Jesteśmy w pół góry do Mount Everest.
A co ty w ogóle taki, kurczę, egoista? W ogóle sam chciałeś leźć na jakieś góry. Ja tu chciałam w ogóle pojechać gdzieś sobie, jakieś spa i tak dalej. W ogóle mam lęk wysokości.
Strach.
Tak?
Strach.
Chciałeś mnie w ogóle zrzucić. Ja wiem.
No w... No, no ja też!
Wiesz, że mam lęk wysokości.
Chodź, poczekaj, w bok, w bok, w bok. W bok, w bok, w bok. Okej, złap się tej skały tutaj. Złap się, złap. O, o, Jezus Maria! Nie wiedziałem, że ty masz lęk wysokości. Myślałem...
Obojętność.
Myśl, myślałem, myślałem, że...
A chciałam zrobić na tobie wrażenie. Żartowałam tylko. Ja cię chciałam zrzucić. Mam już cię dosyć.
Wiesz co, i tak nie chce mi się żyć z tobą. Taka jesteś wredna po prostu.
Namiętność.
Ale tego seksu to ja nigdy nie zapomnę. Po prostu tak było pięknie. Po prostu chcę umrzeć szczęśliwy.
Zwłaszcza jak się godziliśmy. Te ekstazy, te
Już, już tak... No.
Smutek.
wielokrotne. Już nigdy tego nie będzie.
No właśnie. Odkąd zostałem impotentem? Nie mam po co żyć. Dobra, to ja skaczę.
Radość.
Wiesz co? No przecież, no nie wiem, jakoś można... No Viagra jest przecież, no kurczę, no że też nie wpadliśmy na to, no.
No! Okej, wiesz co, nie idziemy. I schodzimy z góry, schodzimy z góry i idziemy po Viagrę.
Idziemy latarnię bez sensu.
Chodź.
No.
Poczekaj chwilę. No, patrz. Dostałem trzy opakowania.
Gniew.
Tylko trzy?
To, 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 to pięć minut i po ptokach?
No kurde, no!
Ja jestem wymagająca.
No ale co ty myślisz, że ile ja potrzebuję opakowań?
No kurczę, nie wiem, ty jesteś facetem, załatw coś.
Aż taki jest... No...
No.
Dobra, po, potrzymaj to. Załatwiłem jeszcze dziesięć, wystarczy ci?
No dobra, będzie gra wstępna przynajmniej.
Masz, trzymaj to. Idziemy do...
Zawstydzenie.
Nie działa.
Nie przejmuj się chłopcem, czasami tak się zdarza. Ale masz bardzo bogate wnętrze. Porozmawiam sobie o literaturze i sztuce. Tak posiedzimy i ten.
Nie, wiesz co, idę w góry.
Nie wiem, możemy być przyjaciółmi. Nie rzucaj się, no.
Idę w góry. Zostań tu.
Życie ma swoje piękne strony.